Cześć i czołem, drodzy widzowie. W związku z ostatnią awanturą, jaką możemy oglądać w telewizji i internecie, postanowiłem, że to jest dobry moment, by opowiedzieć Wam historię o mitycznych polskich nazistach. Na pewno będzie zabawnie, choć nie dla wszystkich. Także dziś krótko wyjaśnię Wam pewną legendę internetową na temat Legionu Orła Białego. Miejmy to za sobą. Serdecznie zapraszam. Jakieś 15 mniej więcej lat temu w internecie pojawiła się historyjka na temat Legionu Orła Białego, zwanego też Polnishe Wehrmacht. Zrobił się drobny ferment i ta historia wielokrotnie powielana krąży po internecie. Jest tam opisane rzekomo, iż w 1944 roku jesienią, już po upadku Powstania Warszawskiego, Niemcy postanowili z polskich ochotników stworzyć w Radomiu formację Legion Ochotniczy, który pod auspicjami najpierw Wehrmachtu, a później SS miał po stronie III Rzeszy walczyć z nadciągającą bolszewicką nawałą. Jest tam przywoływane wspomnienie niejakiego pana Radomskiego oraz dwóch innych weteranów, którzy mieli to widzieć w Radomiu w dawnych koszarach przedwojennego Wojska Polskiego biało-czerwoną flagę na maszcie oraz napis Wehrmacht wita was w wspólnej walce z bolszewią, że miał tam normalnie być żołd, polscy oficerowie, że były wykłady, że nagle Niemcy postanowili oswoić Polaków i wykorzystać ich w walce z nadchodzącym bolszewickim zagrożeniem. No i tam, że podobno nawet sam Adolf Hitler w grudniu razem z Himmlerem podpisali odpowiednie rozkazy w 1944. Sformowano Legion, tam było około 700 ochotników. Potem jednak ewakuowano ich na teren Czechosłowacji. Byli też szkoleni jako dywersanci. No jest przy okazji też bardzo często tej historii poruszana historia batalionu 202 Schutzmannschaft, złożonego z policjantów z tak zwanej granatowej policji. No i wielokrotnie się spotkałem z tym, że ta historia tak zwanego Legionu Orła Białego Polnishe Wehrmacht jest przytaczana przez różne środowiska skrajnie prawicowe jako powód do dumy i chluby, że oto był cień nadziei, że Polak ramię w ramię z Niemcem będzie bił żydowsko-bolszewicką hydrę i tak dalej, i tak dalej. Wiecie, możecie sobie w internecie poczytać różne tego typu wywody, szkoda czasu na to. Przy okazji oczywiście najpierw był ten Legion Orła Białego, niby wypłynęła naszywka w postaci zbroi huzarskiej bądź samego huzarskiego skrzydła. Pojawiła się informacja, że na mundurach Wehrmachtu mieli naszywki biało-czerwone. No i ta historia ewoluowała, że potem byli też zrzucani dywersanci w Polsce z Junkersów, którzy mieli za zadanie wspierać razem z niedobitkami Wehrmachtu wysiłek na froncie wschodnim, że niektórzy znaleźli się w oblężonym Berlinie i bronili go do końca. No i ta historyjka żyła swoim życiem, ale zauważyłem, że w ostatnich latach ona już jest przez niektórych broniona jako prawda objawiona. W związku z tym czuję się zobligowany do tego, żeby zabrać głos w tej sytuacji, ponieważ ten Zbyt długi żart, którego puenta się tak przeciągnęła, że nikt już nie pamięta, o co chodzi, stała się szkodliwa politycznie. Cała ta historyjka, te rzekomo zdjęcia polskich ochotników w mundurach Wehrmachtu, czy też zdjęcia naszywek przedstawiających huzarską zbroję bądź huzarskie skrzydło, to wszystko jest ściema. Nie było czegoś takiego, a cała ta historia jest ulepem różnych elementów i wydarzeń, często niepowiązanych ze sobą, z pierwszej i drugiej wojny światowej. Przede wszystkim nie mogło istnieć coś takiego jak Polski Legion Ochotniczy czy, o zgrozo, Waffen-SS Polen. Wynika to z tego prostego faktu, że Adolf Hitler nienawidził nas genetycznie, jak i wszystkich innych słowiańskich podludzi i nie wydałby zgody, a tam jest w tej historyjce powielane, że w grudniu podpisał osobiście taki rozkaz, co nie miało w ogóle miejsca. Zresztą nawet oddziały ochotnicze typu ukraińskie, białoruskie, etc., które walczyły po stronie zarówno Wehrmachtu, jak i Waffen-SS w II wojnie światowej, nie były powoływane na rozkaz Adolfa Hitlera. To był pomysł Himmlera, który w dodatku, kiedy Adi w momentach przebłysku się go spytał: Himmler, a ty powiedz mi, co to jest to SS Galizien? Co to za dywizja? Skąd my to mamy? To on musiał mu picować, że to są takie z Volksdeutsche z Europy Wschodniej złożone jednostki. A przecież Ukraińcy mówili na nią SS Hałyczyna i traktowali jako zalążek niepodległej armii ukraińskiej. Także sam Adolf na pewno w życiu by nie wydał rozkazu, szczególnie chwilę po stłumieniu Powstania Warszawskiego, że no tak, zbierzmy Polaków, dajmy im mundury Waffen-SS, czyli elity aryjskiej narodu i każmy walczyć z ruskimi. Ponadto, nawet jeśli coś takiego by zaistniało, na pewno nie mieliby biało-czerwonych naszywek ani innych na mundurach, etc. Mieliby najwyżej opaskę z napisem na żołdzie Wehrmachtu bądź na żołdzie Waffen-SS. W ten sposób Niemcy rozwiązywali problem wykorzystywania mniej aryjskich oddziałów, gdzie nie chciano tworzyć formacji na przykład stricte rosyjskich czy białoruskich jako SS, ponieważ to byli w ich mniemaniu, w ich filozofii podludzie. Dlatego nie robiono tego jako dywizji Waffen-SS, tylko dywizja na żołdzie SS. Dość istotny wyróżnik. Poza tym większość tego typu różnych odpadków zbierało przede wszystkim SS, a nie Wehrmacht. To jest jedna kwestia. Druga kwestia, jak już powiedziałem, na pewno nie doszłoby do takiej kolaboracji z tego powodu, że Polska była krajem bez quislingów, czyli bez takich kolaborantów na poziomie państwowym. Oczywiście byli różni debile, którzy będąc świadomym tego, że w Palmirach rozstrzeliwuje się Polaków, a kominy w Auschwitz dymią, chcieli koniecznie się dogadać z Adolfem, ale oni zwykle kończyli w tych samych dołach, co reszta ofiar. Dlaczego? Ano bardzo proste. Hitler nas nienawidził i uważał, że jako bękart traktatu wersalskiego musimy zniknąć z mapy. Nie będę tu się rozwodził nad tym. Najpierw tylko dam Wam takie małe, króciutkie przypomnienie, co do 1944 roku Niemcy robili z Polakami.
I am the one, Orgasmatron, the outstretched grasping hand.
Ponadto, jeśli wspomnienia waszych bliskich, dziadków oraz ogółem całego naszego narodu z hekatomby, jaką była II wojna światowa, to za mało i jeszcze zastanawiacie się, czy Hitler mógł zmienić zdanie na nasz temat, to polecam Wam lekturę takiej dość bzdurnej książeczki, ciężkim językiem napisanej, ale ważnej historycznie. Nazywa się Mein Kampf, napisał ją Adolf Hitler. Niedawno wygasły prawa autorskie i Bawaria już nie może blokować druku, więc możecie sobie kupić w polskim nawet przekładzie z komentarzem. I tutaj możecie sobie w indeksie znaleźć hasło Polska i Polacy, przekartkować i na własne oczy zobaczyć, co Adolf o nas mówił. A nie mówił dobrze i dlatego też między innymi Polska była krajem bez kolaborantów na państwową skalę, jak na przykład Norwegia, Dania czy Francja, bo Adolf nie uważał nas za godnych jakiejkolwiek współpracy. My mieliśmy za zadanie, jak już skończą z Żydami, także przejść przez komin i zrobić sławny Lebensraum, przestrzeń życiową na wschodzie dla Niemców. Co do zaś samej historyjki na temat Legionu Orła Białego. Nazwa Polnische Wehrmacht występuje w historii, jednakże nie w kontekście II, a I wojny światowej. Polnische Wehrmacht, czyli Polska Siła Zbrojna, została założona przez Niemcy w trakcie I wojny światowej na spółę z Austriakami, po to, żeby powołać na wschodzie marionetkowe Królestwo Polskie, które miało obsadzić jakiś tam mniej lub bardziej ważny niemiecki książę, jako bufor oddzielający Niemcy i Austrię od czy to carskiej, czy też bolszewickiej Rosji, żeby wykorzystać nas jako mięso armatnie. Ale to była zupełnie inna historia. Polnische Wehrmacht nigdy nie urósł do zbyt dużych rozmiarów, a i tak głównym zadaniem tej polskiej siły zbrojnej było wydobyć od Niemców jak najwięcej broni i przygotować się przy pomocy polskiej organizacji wojskowej do obalenia ich rządów. Także to jest jeden element, który sobie pożyczono, ale nie z tego rozdziału podręcznika do historii, co trzeba. Co zaś się tyczy owego Legionu i II wojny światowej i tych historyjek, że byli ochotnicy, że oni się przemieścili do Czech, że tam byli szkoleni jako dywersanci, zrzuceni na spadochronach w okolicach Kielc. To jest zaś pomieszanie i wybranie pewnych elementów z historii Brygady Świętokrzyskiej Narodowych Sił Zbrojnych. Brygada ta, która nie podporządkowała się Armii Krajowej, w 1944 roku walczyła na Kielecczyźnie i nie tylko. Przede wszystkim z oddziałami batalionów chłopskich, Armii Ludowej, z Sowietami, w znacznie mniejszym stopniu zaś z Niemcami, gdyż brygada od strony politycznej za głównego wroga uznawała bolszewików. Dlatego kiedy było ryzyko, że bolszewicy zaraz przyjdą i wzorem tego, co się działo na wschodzie w trakcie akcji Burza, po prostu ich wystrzelają, brygada postanowiła przemieszczać się na zachód za wycofującymi się oddziałami Wehrmachtu.
Jednakże nie było to możliwe na takiej zasadzie, że po prostu będą sobie za nimi iść, więc wymagało to pewnych porozumień na szczeblu politycznym. No i takie porozumienia zostały zawarte, do brygady wysłano oficerów łącznikowych, nastąpiła pewna współpraca z Niemcami. Niemcy dawali lekarstwa, dawali broń, mundury, umożliwili wycofanie się w zamian za polityczną obietnicę wsparcia Niemiec w walce z bolszewizmem oraz za to, że te oddziały po przygotowaniu wrócą na sowiecką stronę frontu i będą tam bruździć i przeszkadzać ruskim. No ale doszło do tego, że po tych paru miesiącach kolaboracji, kiedy wszystko było ładnie, pięknie i cukierkowo, brygada na terenie Czech, gdzie się przedostała, zauważyła, że nie ma sensu bratać się dalej z Niemcami, bo Niemcy już są przegranym tej wojny, więc wykorzystali sytuację, żeby jak najszybciej zmienić strony. Wyzwolili tam nawet obóz koncentracyjny w Czechach, jak dobrze pamiętam, i starali się poprzez wysłanników do armii Andersa we Włoszech i do innych oddziałów alianckich, że tak powiem, uwiarygodnić się jako podziemia antyhitlerowskie i skorzystać z tej okazji, przejść na stronę aliantów zachodnich i tam czekać na wybuch III wojny światowej. Także ten epizod współpracy z hitlerowskimi Niemcami, oczywiście no, nie jest to jakiś powód do chwały, ale nie jest to też jakaś horrendalna sprawa, której musielibyśmy się bardzo wstydzić. Raczej bym to traktował jako dość egzotyczny, historyczny mariaż podyktowany warunkami w tamtym czasie. Nie jest to na pewno nic, z czego moglibyśmy być dumni, ale nie jest to też jakaś wybitnie straszna sprawa, bo był to jednostkowy przypadek, który zaistniał w bardzo specyficznych warunkach. Była też organizacja Toma, która jawnie współpracowała z Gestapo. Przerzucono kilku spadochroniarzy, jednak wszyscy wpadli w ręce UB, jeden z tego co pamiętam zginął na polu minowym. W związku z tym to jest historia, która gdzieś tam może i zaistniała, faktycznie jest to prawda, ale nie jako jakiś Legion Orła Białego, jakieś Polnische SS albo inne debilizmy, tylko jako kawałek historii Narodowych Sił Zbrojnych. No ale niestety są różne środowiska w Polsce, którym bardzo zależy na tym, żeby się uwiarygodnić, którzy bardzo by chcieli widzieć żołnierza polskiego w niemieckim hełmie, w mundurze z patkami SS, ze swastyką, którzy bardzo chcieliby się tym sposobem dowartościować. No a jako że historia, jakbyśmy dupą nie kręcili, dupa będzie z tyłu, zupełnie inaczej wygląda.
Obchodzą rocznicę urodzin Adolfa Hitlera. Zaproszenie jest starannie przygotowane i podpisane przez nieznaną nam wcześniej grupę.
Kilka słów o Adolfie Hitlerze. Jeden z najlepszych strategów, dowódców i umysłów wszechczasów.
Tak jak Adolf Hitler niszczy żydowski stan.
Oczywiście to jest śmieszne, bo to wygląda maksymalnie żałośnie i jest kretyńskie, ponieważ ci wszyscy panowie, gdyby żyli w latach 40., to nie mogliby założyć tych mizernej jakości podróbek mundurów z epoki, tylko dostaliby biało-niebieskie pasiaki i skończyliby w obozie koncentracyjnym w roli popiołu albo innego nawozu. Niestety jednak bardzo wielu wciąż ludzi absolutnie nie może przyjąć do wiadomości, że nie jesteśmy traktowani w ramach ideologii nazistowskiej jako równi, bo jesteśmy biali, tylko zgodnie z całą filozofią, jaką stworzył Adolf Hitler, jesteśmy podludźmi i i tak prędzej czy później nasze miejsce byłoby w piecu krematoryjnym. Niestety bardzo wielu tego nie rozumie i na przykład też są grupy, które ekscytują się tym, że różni Polacy z Wielkopolski, Śląska, etc., którzy zostali zmuszeni pod groźbą wywózki do obozu do podpisania Volkslisty, służyli w Wehrmachcie. 500 000 Polaków pod przymusem służyło w niemieckiej armii w trakcie II wojny światowej. I to nie jest powód do dumy, to jest straszne, ponieważ taki ojciec z matką, jeśli odmówili wysłania swojego 18-letniego syna do wojska na front wschodni pod Stalingrad w 1942 roku, to mogli wszyscy skończyć w obozie koncentracyjnym. To były wielkie tragedie tych rodzin, szczególnie na Śląsku. I nie należy się tym chełpić, tylko należy pamiętać o tych ludziach jako o jeszcze jednej ofierze narodu polskiego zabitej przez okupanta. Co prawda w obcym mundurze, na obcej ziemi, ale przecież nie z własnej woli. Jeśli chcemy, żeby traktowano nas w Polsce poważnie, to my sami musimy dbać o to, żeby takie durne historyjki, takie plotki jak ta o Legionie Orła Białego, o Polnische Wehrmacht czy Waffen-SS Polen były wycinane, żeby nikt tego nie powielał. Nie wiem, kto to robi. Czy to jest koronkowa robota, czy po prostu jakiś debil się tym ekscytuje, czy może ktoś chciał zrobić żart i to poszło za daleko. To nie jest ważne. To od was zależy, czy będziecie łykać ten szajs jak pelikany, czy będziecie mówić stop, to jest kłamstwo. A dlaczego to jest takie ważne? No bo ten durny artykuł, który krąży po internecie o Legionie Orła Białego, dotarł do Ameryki, do Kanady i tam jakaś dziennikarka wykorzystała to na dowód, że Polacy razem z Niemcami mordowali Żydów. No i ta bzdura, potem każdy do tej bzdury dopisuje swoją następną bzdurę i nagle się okazuje, jak właśnie niedawno, że my żeśmy wespół zespół mordowali w trakcie Holokaustu. Faktem jest, byli szmalcownicy i byli w naszym narodzie ludzie, którzy się cieszyli z ludzkiej krzywdy, którzy się wzbogacili na mieniu żydowskim. Niestety było tak, ale obozy nigdy nie były nasze. Nigdy nie stworzyliśmy żadnej ochotniczej formacji kolaboracyjnej z hitlerowskim okupantem. I nigdy nie przyłożyliśmy jako naród, jako kolektyw ręki do ludobójstwa.
Były wśród nas jednostki, które zasługują na potępienie i o tym musimy pamiętać. Ale patrząc ogólnie na odsetek, na to, co na przykład zrobił rząd francuski, Vichy, który sam wydawał Żydów zamieszkałych na swoim terytorium, to my naprawdę nie mamy się aż tak bardzo czego wstydzić. Mamy swoje czarne karty w historii, ale mamy też te piękne, z których możemy być dumni. Jak chcemy wymagać od innych, wymagajmy najpierw od siebie. Bo głupi żart, czy też inny kretynizm, który właśnie powstał z tą historią o polskim SS, powoduje, że my jako cały naród nagle dostajemy po łbie za coś, czego nie zrobiliśmy, co nigdy nie istniało, a co absolutnie przesłania i zabija autentyczną debatę historyczną i prawdziwe badania nad zarówno tymi dobrymi, jak i złymi rzeczami, ale prawdziwymi, które miały miejsce w historii. Wobec tego dziękuję za uwagę, dziękuję i żegnam się. Cześć!